Dzisiaj pierzemy dywan wełniany z polskiej fabryki dywanów z Łodzi, czyli z Dewilanu. Sporo tych dywanów pierzemy, więc z czystym sumieniem mogę polecić, jeśli ktoś szuka nowego dywanu, chciałby sobie kupić. Mają duży wybór wzorów i kolorów, a dywany są naprawdę trwałe. Rzucimy okiem na metkę. Tutaj producent podaje, że dywan jest wykonany w stu procentach z wełny nowozelandzkiej, czyli jakościowo bardzo dobrej. Musimy jednak pamiętać, że to sto procent dotyczy runa dywanu, czyli wierzchniej warstwy, tą, którą widzimy na co dzień. Rzadko kiedy na metce możemy znaleźć skład osnowy, czyli tej spodniej części dywanu. To zazwyczaj włókna są sztuczne lub, lub może być też ta konstrukcja dywanu zrobiona z bawełny. Chciałbym tutaj pokazać jeszcze jeden znaczek na tej metce, dokładnie ten, czyli znaczek, że dywanu nie wolno prać na mokro. Taki znaczek znajdziemy na każdej metce, na każdym dywan, dywanie i chyba u każdego producenta. My jednak takie dywany wełniane i wszystkie właściwie inne rodzaje pierzemy tylko i wyłącznie metodą na wskroś, czyli dywany są całkowicie mokre w kąpieli wodnej. Jest to najskuteczniejsza i zarazem bardzo bezpieczna metoda prania. Oczywiście trzeba znać zasady, jak to, jak to wykonywać to pranie, przede wszystkim jakie środki użyć, żeby dywanu nie zniszczyć. Ja może pokażę, jak ten dywan reaguje na wilgoć. Mamy takie ciekawe zjawisko. Pójdę z drugiej strony, będzie lepiej widać. Tutaj widzimy, że po namoczeniu, bo ten dywan jest namoczony, brzegi dywanu się unoszą, wywijają się. Tutaj też dobrze widać. Nie jest to oczywiście jakieś trwałe zniszczenie czy uszkodzenie dywanu. Jeżeli ten dywan byłby w stu procentach z jednego włókna, czyli na przykład z wełny, coś takiego by się nie wydarzyło, ale ponieważ jest właśnie z dwóch lub z kilku rodzajów włókien, no to takie zjawiska się dzieją, ponieważ włókna różnie reagują na wilgoć, na wodę. Jedne się rozciągają, inne się kurczą, jedne się robią wiotkie, a inne sztywnieją, więc tutaj dlatego takie właśnie wywinięcie powstało. I tak jak mówiłem, nie jest to trwałe. Oczywiście po zakończeniu procesu prania, po wysuszeniu dywan wróci do swoich pierwotnych kształtów, do swojej formy. Będzie znowu sztywny, gładki, będzie równo leżał na podłodze.
Tak więc dywany bez obawy można prać, bo tylko tak można skutecznie je wyczyścić, wyprać. Ale odradzam oczywiście pranie dywanów takimi metodami domowymi. Bardzo łatwo uszkodzić dywany, zwłaszcza wełniane, więc naprawdę lepiej poszukać w swojej okolicy dobrej pralni dywanów i oddać taki dywan do prania. A po kilku dniach będziemy mieć już czysty, suchy. Polecam.